Witam serdecznie, Konrad Błaszak, wasz ulubiony tech youtuber jak zwykle. Dzisiaj będzie trochę o dwóch bohaterach. Bohaterze numer 1 i bohaterze numer 2, czyli dwóch etui od Bewooda, o których powiem zaraz nieco więcej, ale muszę powiedzieć, myślicie, że co? Etui, co można powiedzieć ciekawego o etui? To tylko etui. Otóż nie. I zaraz się o tym przekonacie. No dobra, słowem wstępu, bo muszę powiedzieć słowo wstępu. Jak wiecie, to jest mój telefon. To jest mój telefon Motorola Edge 30 Fusion. To jest bardzo dobry telefon. Korzystam ponad rok z niego, jestem naprawdę zadowolony. Ale ma pewien minus. Ma pewien minus taki nie do końca oczywisty, a mianowicie dostępność etui jest śmieszna albo żałosna. Wybierzcie sobie z tych dwóch. Obydwa pasują. I to nie jest problem tej Motorola. To jest problem wszystkich Motorola. To jest problem wszystkich Realme, wszystkich Oppo, wszystkich Vivo, wszystkich ZTE, wszystkich, zobaczę jakie tu jeszcze marki mamy, wszystkich Nothingów, Google Pixeli, OnePlusów, Asusów, Sony, itp. itd. To jest problem wszystkich marek, które nie są Applem czy nie są Samsungiem. I żeby nie było, że Instytut Chłopskiego Rozumu, już mówię, na jednym z popularnych sklepów, nie powiem Wam który, ale może się domyślicie, szukam etui. I tak, dla Apple'i etui dostępnych jest 1390. Dla Samsungów one są podzielone na wersje, ale łącznie jakieś 700-750, więc też ładnie. Potem Xiaomi 104 i potem najpopularniejsza jest Motorola 17. Nie dla jednego modelu. Dla wszystkich Motoroli dostępnych jest 17 różnych etui na stronie. Aha. Aha, chciałoby się powiedzieć. No cóż, tak to wygląda, jeżeli nie macie iPhone'a, nie macie Samsunga, najlepiej jeśli chodzi o Samsunga, te wyższe serie, no to dostępność etui jest żałosna. Możecie kupować Chinole, czasem się trafi coś fajnego, ale to są bardzo duże wyjątki. Możecie kupić chińskie produkty, które są i wątpliwej jakości, i wątpliwego wyglądu, i wątpliwego chyba wszystkiego. I przyznam uczciwie, że no niestety z braku laku musiałem się bujać z chińskimi, takimi typowymi albo czarnymi, albo przeźroczystymi tymi gumami takimi, no nic to szalonego. Ale tu wchodzi bewood. I jakby to nie jest, bewood mi wysłał to do testów, ale to nie jest jakby reklama, to nie jest nic. Bewood robi też etui. Chyba od tego zaczynała marka bewood, to jest polska marka, więc tym bardziej szacun. I co ciekawe, wchodząc sobie na stronę Bewooda, mam oczywiście ogrom etui na Samsungi, ogrom etui na iPhony, ale mam ogrom etui na Xiaomi, na Realme, na Motorola, na Pixele.
I to nie są etui, to nie są, wiecie, takie gówno etui, tylko to są kuźwa porządne etui. Jakby, zobaczcie, one są naprawdę spoko. Tutaj będą jakieś przebitki, więc będziecie mogli sobie zobaczyć, jak one się prezentują. To są etui, które są etui premium, case'ami premium. I mogę to śmiało powiedzieć, że to nie są jakby żadne tam chinole, tylko to są sprzęty, które naprawdę wow, jak sobie oglądam, jak się je produkuje na ich fanpage'ach, to też robię takie like, like, 100%. I to są etui, które nie dość, że są bardzo przyjemne, po prostu są bardzo przyjemne, bo korzystam z tego etui jakieś no plus minus 2 tygodnie i naprawdę jest bardzo fajny feeling tego telefonu. Ta guma na bokach jest naprawdę bardzo przyjemna. Skok tych przycisków jest również jak najbardziej ok, więc pod tym względem jestem 10 na 10. No, nie mogę się po prostu do niczego przyczepić, no więc jest spoko. To etui też nie powiększa znacząco tego telefonu. Zależy, co kto lubi, bo miałem etui, które były takie, wiecie, w ogóle papier, nic, nic tam po prostu taki cieniutki jak papier. Miałem też etui, które były takimi potężnymi lujami. Ja wolę chyba taki kompromis. Czyli jednak, żebym miał wrażenie, że to trochę chroni, ale żeby to nie było tak, że z telefonu, który jest wow, fajnie, poręczny telefon, to jest takie bydle, że ledwo go utrzymać. I to etui moim zdaniem naprawdę daje radę pod tym względem, bo jest takim, nie jest takie super cieniutkie, nie jest jakieś bardzo, bardzo grube. Najważniejsze jednak jest to, że nie ten feeling, nie coś tam, ale jak to wygląda. Jak to wygląda. Przyznam uczciwie, że napisałem do Bewooda, bo już bardzo długo, bardzo długo czaiłem się, żeby kupić, żeby zobaczyć, ale nie byłem pewien, wiecie, tam cebula we mnie silna, więc nie byłem pewien. Chciałem zobaczyć, chciałem najpierw przetestować i naprawdę muszę powiedzieć, że jestem mocno na tak. To jest etui do iPhone'a 11, Góry Imbuja. I to jest etui, które jest w całości drewniane. Czuć tutaj, że to jest drewienko. To ma bardzo fajną fakturę. Tutaj są takie smaczki, widzicie, są drzewa na dole, tu są te góry, tu są też, czuć to pod palcem. I to robi naprawdę bardzo dobre wrażenie. No nie testowałem tego mechanicznie, no nie chcę im oddać pół etui, <laughs> wiecie, złamane w pół, przepalone, cokolwiek. Ale sprawia bardzo dobre wrażenie, sprawia bardzo solidne wrażenie i ja jestem pod tym względem jak najbardziej na tak. Ale przyznam, to nie jest mój faworyt. Jak weszły jakiś czas temu te etui, już Wam mówię, co to dokładnie jest, muszę sobie tu kliknąć. To jest Neptun, etui Neptun, czyli one są tutaj trochę drewniane, a trochę z żywicą.
Wow. Przyznam, muszę przyznać, myślałem, że ta żywica będzie taka bardziej świecąca, ona jest taka matowa. To jest spoko, bo ona tak się nie brudzi, ale myślałem, że ona będzie taka, wiecie, wow, szalona, ale moim zdaniem i tak jest bardzo dobrze, bo ona się nie brudzi, ona się nie syfi, tych palców nie widać. Ja to pomacam teraz, ale tego nie widać naprawdę, możecie mi wierzyć. I te etui wyglądają moim zdaniem dużo lepiej niż te drewniane, chociaż drewniane wyglądają świetnie, ale te wyglądają po prostu lepiej, to połączenie. Są różne wersje kolorystyczne, są różne wzory, więc możecie sobie naprawdę dobrać coś dla siebie. Najważniejsze jest to, że na iPhone 11 to można było się spodziewać, ale że takie etui jest na Motorola, to się kuźwa można było tego nie spodziewać przez bardzo długi czas. I teraz poważnie, bez reklamy, bez niczego. Uważam, że to są świetne alternatywy, jeżeli kupujecie telefon, który nie jest iPhone'em, który nie jest Samsungiem. Oczywiście na te marki też możecie kupować. I chcecie jakieś porządne etui, nie jakieś gówno etui z Chin za 10 zł, tylko chcecie coś naprawdę porządnego, bo to są etui premium 100%, ale też drogie, bo kosztują w granicach 150-160 zł, więc warto polować na jakieś promki, zdecydowanie, bo czasem się pojawiają. Bo te etui przez te 2 tygodnie sprawiało genialne wrażenie i ja byłem nim zachwycony. Szczególnie, że nie dość, że fajnie chroni, to jeszcze wygląda tak. No powiedzcie szczerze, czy ten telefon nie zyskuje drugiego życia? Bo jak mi ten telefon już się zaczynał trochę nudzić, to z tym etui no pokochałem go na nowo i znowu przyjemniej mi się z niego korzysta. Takie mam wrażenie. Ale dajcie znać, co sądzicie o tym etui, co sądzicie w ogóle etui. Nosicie, nie nosicie. Jak nosicie, to te typowe gumki za dyszkę z AliExpress, czy jednak szukacie czegoś porządnego? No w sumie jak wydajecie na telefon 2, 3, 4, 5, 6, 7, w cholerę tysięcy, to chyba warto dać trochę więcej na etui. Takie moje zdanie, ale chętnie posłucham Was i dajcie znać, co myślicie o tym, bo ja jestem bardzo na tak. Pozdro!